Cześć, tu Oskar Piechota. Dzisiaj zrobimy sobie kontynuację techniki, którą pokazywałem ostatnio. Czyli zrobimy sobie taką kontrolę z leg draga, przy czym będziemy mogli to wykończyć również skrętówką. Zaczynamy tak samo. Czyli hop, jestem u góry, łapię za nogę, hop, zaciągnięcie, jest kontrola. Teraz tutaj zrobimy sobie dwie opcje. To jest bardzo, bardzo krótki ruch do tego, żeby zająć pozycję boczną. Wystarczy, że hop, przejdę sobie do boku. Jeżeli chodzi o kontrolę, zależy jak mi się ułoży. Mogę próbować sobie wejść hop pod pachę i go rozpłaszczyć, przełożyć sobie ręce do kontroli. Zależy też od tego, jak się ułoży. Teraz on nie pójdzie w swoją lewą stronę, bo tutaj jest zblokowany, więc najczęściej jak ktoś ucieka, jeżeli nie przykontroluje kolana, to może sobie tą nogą od razu hop, gdzieś tutaj uciekać. Natomiast jeżeli będzie kontrola hop, kolana, to najczęściej ludzie uciekają do żółwia, tak? Znaczy, ucieknie do żółwia i teraz co robię? Nie mogę się zbunkrować w tej technice, tylko muszę się troszeczkę rozluźnić. Wróć. Zobaczcie, jak macie hop, macie leg draga i on zaczyna iść do żółwia. Cofam troszeczkę swój piszczel. No idź do żółwia całego. Do żółwia, do żółwia. Hop. Cofa swój piszczel. Teraz tak. Mój piszczel naciska na jego Achillesa. To jest bardzo nieprzyjemne. I teraz robimy sobie tą kontrolę. Najczęstszą ucieczką, jaką by robił, to pójdzie właśnie na swój prawy bark, ucieknie nogą. Dlatego muszę kontrolować jego biodro. W swoją lewą stronę nie pójdzie, bo ja leżę mu na nodze i będzie mu ciężko się odkręcić, więc najczęściej będzie uciekał na prawy bark, odkręcał się nogą, już będziemy sobie dalej walczyć. Dlatego co teraz robię? Kontroluję bioderko i tutaj pamiętam o tym, żeby ani tej ręki nie wkładać za głęboko, ani za płytko. No tutaj trzeba uważać, może złapać za łokieć, nawet nie, przetoczenie. Nie, nie w tą stronę.
A, tutaj?
Tak. Hop, hop, hop. Może gdzieś tu przetaczać. Może mogę stracić pozycję.
Tego hop. Leg drag do żółwia. Bam. Cofam, kontroluję sobie udo. Mogę dłonią złapać od środka za tą nogę. Teraz, jeżeli próbuję się odkręcać z powrotem, zobacz, sorry. No, dawaj, dawaj. I doskakuję, hop. I cały czas mam tą samą pozycję. To jest taki ruch. Tutaj nie ma co kombinować, to jest tylko hop. Takie dojście. Tak. Kontroluję sobie biodro. Byłem hop. Byłem u góry. Czyli tak, jest tu hop. Zszedł do żółwia. Bam. Cofnąłem się do tyłu. Kontroluję sobie jego udo. Odkręca się. Zobaczcie, trzymam nogę. Hop. I dochodzę kolanem. Mam kontrolę. I tak jak ostatnio mogę sobie to wykończyć skrętóweczką. Tak? Od początku zrobię. Hop. Noga, bioderka, zarzucam, hop. Ucieka do żółwia, bam, kontroluję. Wraca z powrotem, hop, dojście. Bardzo ważna jest kontrola tej nogi. Jeżeli tego nie zrobię, to ta noga przeleci. Dlatego muszę cały czas myśleć o kontroli kolana. Albo hop, przejdę od razu do bocznej, albo wykończę skrętówką. Dzięki.